Witajcie, oto program Tylko Premiery, a dzisiaj zobaczycie recenzję filmu, na który część z Was wygrała wejściówki w naszym konkursie organizowanym przez Best Film. Przyjrzymy się z bliska nowemu filmowi od producentów Niemożliwe oraz twórcy thrillera Cela dwieście jedenaście, czyli film pod tytułem dziewięć mil. Historia dziewięć mil tyczy się tytułowych dziewięciu mil właśnie, bowiem jest to odległość, jaką pokonać trzeba, by przedostać się z Hiszpanii do Maroka. Co roku tą trasą przerzucane jest ponad pięćset ton narkotyków i trwa tutaj nieustająca walka między przemytnikami a policją.
Y cruzaste el estrecho hasta África para coger una piedra y volver.
W takich to realiach poznamy dwie historie. Młodego przemytnika, który jest zachęcony łatwym, aczkolwiek niebezpiecznym sposobem na zarobienie dużych pieniędzy oraz twardego detektywa, który od dwóch lat stara się rozbić siatkę przemytników i dorwać tajemniczego Englishmana.
No tiene relación con nadie de la red. Tú la habías visto antes.
Niestety wykażę się tutaj ignorancją, gdyż nie znam ani jednego aktora występującego w filmie, prócz wspomnianego Anglika, którego gra Ian McShane. W roli Nino, czyli dziecka, wystąpił jak na moje oko lekko drewniany Jesus Castro, w roli detektywa natomiast Jesusa mamy Luisa Tosara. Skomplikowane, wiem. Nasz młody przemytnik zaczyna powoli budować swoją pozycję w kręgach przemytników. Poznaje uroczą siostrę jednego ze wspólników i oczywiście zakochuje się po uszy, obiecując hajsy, przygodę i wspaniałe życie. Ale przecież wiemy, że taki los nie jest dany nikomu, kto para się takim zawodem. Siedzący przemytnikom na ogonie detektyw popada powoli w niemalże fanatyczną chęć przymknięcia choćby kilku sprawców zamieszanych w główne śledztwo, co prowadzi do balansowania na granicy prawa oraz podejrzliwości wobec przełożonych. Czy słusznie? Tego dowiecie się sami. Film oferuje nam typową akcję kina policyjnego. Mamy złych kolesi, którym kibicujemy i dobrych gliniarzy, którym w sumie też kibicujemy. Są pościgi, strzelaniny, tortury, trochę seksu, wielkie pieniądze i miłość. Takie kino europejskie w amerykańskim stylu. Gry aktorskiej nie oceniam, bo hiszpańskiego nie znam, więc nie będę się mądrzył. Zdjęcia przeciętne, muzyka też. Przeciętna jest jeszcze niestety cała historia, bo choć wciągająca, to pozostawia widza bez żadnej refleksji, czy choćby zaskakującego zwrotu akcji.
Dinero. La cosa es querer. ¿Querer qué? Yo ganarlo.
dziewięć mil to film skrajnie przeciętny i trafi raczej tylko i wyłącznie do fanów kina akcji i to też pewnie nie do wszystkich, bo kino hiszpańskie jest specyficzne. Brakowało mi w filmie czegoś, co wyróżniałoby go na tle innych dobrych thrillerów policyjnych, dlatego jedyne pięć gwiazd. Jeżeli podoba wam się kanał, no to oczywiście go subskrybujcie, a jeżeli interesuje was coś więcej niż tylko recenzje filmów, zapraszam na naszego Facebooka, gdzie znajdziecie inne nasze kanały tematyczne. Ja się żegnam i do zobaczenia niebawem.